Operacja powiek dolnych wykonywana jest przeze mnie najczęściej w znieczuleniu ogólnym. Wówczas pacjent nie czuje nic i budzi się już, gdy zabieg jest zakończony. Nazywam się Kamil Pietrasik, jestem specjalistą chirurgii plastycznej oraz chirurgii ogólnej. Posiadam polskie i amerykańskie prawo wykonywania zawodu. Odbyłem szkolenia w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii i w innych krajach świata. Do tej pory wykonałem ponad pięć tysięcy operacji z zakresu chirurgii plastycznej. Operacje powiek dolnych to zupełnie inne operacje niż operacje powiek górnych. Powieka dolna posiada bardziej złożoną anatomię i operacja najczęściej przeprowadzana jest na otwartej szparze powiek. W związku z tym operacje powiek dolnych najczęściej przeprowadzam w znieczuleniu ogólnym. Przed operacją powiek dolnych pacjentki, pacjenci otrzymują pełny zestaw badań, które należy wykonać, jak też i zalecenia pooperacyjne, tak aby można było zapoznać się z tymi dokumentami jeszcze przed operacją. Operacja powiek dolnych nie wymaga szczególnego przygotowania, nie różni się to przygotowanie in, inaczej niż do innych operacji. Należy pamiętać o tym, żeby zapoznać się z zaleceniami przedoperacyjnymi i ściśle je przestrzegać. Czasem operacje powiek dolnych wykonywane są ze wskazań medycznych. Najczęściej ma to miejsce u osób starszych, u których w wyniku postępu procesów starzenia się dochodzi do zwiotczenia powiek dolnych, a to zwiotczenie przyczynia się do powstawania tak zwanej ektropii, czyli wywinięcia na zewnątrz, lub entropii, czyli wywinięcia powieki do wewnątrz. Wówczas operacja ta wykonywana jest stricte ze wskazań medycznych. Pacjenci zgłaszają się z objawem tak zwanych podkrążonych oczu, z objawem worków pod oczami, a także pacjenci z tak zwaną doliną łez, czyli bruzdą, która przebiega od przyśrodkowego kąta oka w kierunku polika i powoduje, że oczy mają wygląd osoby schorowanej, smutnej i te elementy muszą wszystkie zostać wzięte pod uwagę, planując operację powiek dolnych. W przypadku operacji powiek dolnych wskazaniami medycznymi są utrata napięcia powieki dolnej i jej wywinięcie na zewnątrz lub do wewnątrz. Najczęściej kandydatkami do tego typu operacji są osoby w starszym wieku, i u których zmiany są spowodowane naturalnymi procesami starzenia się.
Drugą grupę stanowią osoby, które, u których operacja powiek dolnych wykonywana jest ze wskazań, powiedzmy, estetycznych, ale także i społecznych. Często trafiają do mnie osoby młode z tak zwanymi podkrążonymi oczami i prosząc o operację twierdzą, że ten stan upośledza ich normalne funkcjonowanie społeczne, na przykład sprzedawcy, osoby mające kontakt z klientami, którzy wyglądają na osoby zmęczone lub schorowane, czy nawet nadużywające alkoholu. Często takie operacje wówczas jakby są wykonywane nie tylko ze wskazań estetycznych, ale jakby ze wskazań społecznych, ze, ze wskazań jakby komfortu życia i przywrócenia normalnej jakości życia, normalnego funkcjonowania. Podkrążone oczy to jest bardzo ogólne pojęcie. Ten objaw może być odpowiedzialny nadmiar skóry, może być odpowiedzialny obrzęk podskórnej tkanki tłuszczowej i wreszcie mogą być odpowiedzialne tak zwane przepukliny tłuszczowe. Objaw ostateczny jest bardzo podobny, ale przyczyna jest różna. W związku z tym także i leczenie jest różne. W przypadku nadmiaru skóry można pokusić się o jej usunięcie lub kieruję pacjentów na zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, które mają na celu poprawę jakości skóry. Laser, radiofrekwencje, tego typu zabiegi. W przypadku obecności obrzęków w podskórnej tkance tłuszczowej leczenie nie polega na interwencji chirurgicznej. Nie leczy się skalpelem obrzęków. Natomiast jeżeli podkrążone oczy są spowodowane przepuklinami tłuszczowymi, wówczas wskazana jest interwencja chirurgiczna i chirurg posiadający doświadczenie w tego typu operacjach może te poduszki tłuszczowe albo zredukować, albo je przemieścić ku dołowi, wypełniając dolinę łez. W przypadku występowania dolin łez, gdzie nie występuje nadmiar skóry, a tylko doliny łez, należy wziąć pod uwagę, jaka jest przyczyna anatomiczna występowania tego typu bruzdy. Paradoks polega na tym, że górne ograniczenie doliny łez najczęściej jest wytworzone przez poduszki tłuszczowe, które przytrzymywane są w oczodole przez powięź, natomiast bezpośrednio poniżej jest mięsień okrężny oka i między tymi dwoma strukturami występuje tak zwane zagłębienie, powstaje bruzda. W związku z tym najlepszym sposobem pozbycia się tej bruzdy byłoby jej wypełnienie. Najlepszym środkiem wypełniającym jest tkanka własna, czyli albo przeszczep tłuszczu, albo transpozycja poduszek tłuszczowych z oczodołu w doliny łez po przecięciu tej powięzi, która je w oczodole utrzymuje.
Nie ma minimalnego ani maksymalnego wieku do operacji powiek dolnych. Po prostu tam, gdzie są wskazania i gdzie widzę, że mogę pomóc pacjentowi, że operacja przyniesie pożytek, wtedy operację proponuję i wykonuję. Często pacjentki, te, które zgłaszają się do mnie w młodym wieku do operacji powiek dolnych, mają przepukliny tłuszczowe i doliny łez. Najmłodsza pacjentka, którą operowałem, miała dwadzieścia siedem lat. U tych pacjentek zniekształcenia są determinowane genetycznie. Często pytam, czy w rodzinie występują podobnego typu zniekształcenia i prawie zawsze uzyskuję odpowiedź twierdzącą, że w najbliższej rodzinie rzeczywiście tego typu zniekształcenia również miały miejsce. Najstarsza pacjentka, której operowałem powieki dolne, to była osoba osiemdziesięciodwuletnia. Operacja ta była związana z wywinięciem się powieki dolnej na skutek utraty jej napięcia w wyniku postępujących procesów starzenia się. Operacja powiek dolnych wykonywana jest przeze mnie najczęściej w znieczuleniu ogólnym. Wówczas pacjent nie czuje nic i budzi się już, gdy zabieg jest zakończony. Operacje powiek dolnych są bardziej złożone niż operacje powiek górnych. Bardzo rzadko zdarza się, że wykonuję tylko usunięcie nadmiaru skóry. Ponieważ operacja powiek dolnych jest bardziej złożona i rekonwalescencja po, po tej operacji jest dłuższa. Z reguły pacjenci wracają do normalnego funkcjonowania po trzech tygodniach od operacji. Plastyka powiek dolnych, która obejmuje resekcję nadmiaru skóry, zwiększenie napięcia na mięśniu okrężnym oka, plastykę poduszek tłuszczowych oraz zwiększenie napięcia powieki dolnej przez zabiegi typu kantoplastyka czy kantopeksja, z reguły trwa około dwóch do dwóch i pół godzin. Często pacjenci, którzy trafiają do mnie z problemem powiek dolnych, mają także nadmiar skóry w okolicy powiek górnych. Zabiegi te można połączyć, niemniej jednak trzeba wiedzieć o tym, że rekonwalescencja po takich zabiegach łączonych może być nieco dłuższa.
W przypadku operacji powiek dolnych, za wyjątkiem tak zwanej pinch blefaroplastii, czyli usunięciu nadmiaru skóry, ten nadmiar skóry nie może nigdy przekraczać więcej niż pięć milimetrów. Za wyjątkiem tego zabiegu wszystkie pozostałe operacje powiek dolnych wykonywane są w znieczuleniu ogólnym, w związku z czym pacjent po zakończeniu operacji przez sześć godzin musi pozostać w klinice. Pacjenci po operacji powiek dolnych nie powinni stosować makijażu przez jeden miesiąc od operacji. Powinni także unikać wszelkich kosmetyków, które mogą powodować uczulenie. Operacje powiek dolnych to zupełnie inne operacje niż operacje powiek górnych. Rzadko zdarza się, że w przypadku operacji powiek dolnych wykonujemy resekcję nadmiaru skóry. Z reguły operacja jest bardziej zaawansowana i wymaga manipulacji na mięśniu okrężnym oka, na poduszkach tłuszczowych. Jednym z podstawowych błędów, jakie obserwuję u pacjentów, którzy trafiają do mnie po operacjach u niespecjalistów, to wywinięcie powieki dolnej. Jest to związane z tym, że osoby, które mają już pewne doświadczenie w operacji powiek górnych, traktują powieki dolne tak samo. Jest to bardzo duży błąd. Planując operację powiek dolnych, należy uwzględnić siedem czynników, parametrów tak zwanych siódemka doktora Jelksa, który jest znakomitym autorytetem w operacjach powiek dolnych i autorem podręczników, z którego korzysta cały świat. Pominięcie chociażby jednego elementu z tej siódemki może spowodować, że nie uzyskamy dobrego wyniku operacji. Najbardziej podstawową sprawą jest napięcie powieki dolnej. Często zdarza się, że jest ono niewystarczające i blizna, która powstaje dwa milimetry poniżej brzegu rzęsowego powieki dolnej, może spowodować jej wywinięcie. Często widuję takie powikłania u pacjentów, którzy trafiają do mnie po operacjach u mniej doświadczonych lekarzy. Należy pamiętać o tym, planując operację powiek dolnych, że napięcie powieki dolnej jest jednym z fundamentalnych czynników gwarantujących powodzenie operacji. Operacja powiek dolnych, która rozszerzona jest o zabiegi zwiększające jej napięcie, czyli mam na myśli kantoplastykę lub kantopeksję, zmienia oprawę oczu.
To znaczy to zwiększone napięcie powoduje, że krzywizna powieki dolnej wypłaszcza się i powieki nabierają bardziej orientalnego wyglądu. Na szczęście zjawisko to ustępuje po kilku miesiącach od operacji i nie wymaga dodatkowych interwencji. Jednym z najgroźniejszych powikłań operacji powiek dolnych jest ich wywinięcie. Wywinięcie na zewnątrz może nie być obecne od pierwszych godzin po operacji, a rozwijać się w okresie kilku tygodni czy wręcz miesięcy po operacji. Jest to związane z tym, że powstała blizna, która z reguły zlokalizowana jest dwa do trzech milimetrów poniżej brzegu rzęsowego powiek, powoduje ich wywinięcie przez obkurczanie się. Jest to jedno z najgroźniejszych powikłań operacji powiek dolnych, które wymaga interwencji chirurgicznej. Jednym z najtrudniejszych elementów do osiągnięcia jest uzyskanie pełnej symetrii powiek dolnych. Rzadko spotyka się idealnie symetryczne twarze. Asymetria jest jakby wpisana w naszą naturę i osiągnięcie idealnego wyniku po jednej i po drugiej stronie często bywa bardzo trudne. Operacja powiek dolnych rzadko tak naprawdę ogranicza się do samej operacji powiek dolnych. Często zdarza się tak, że bezpośrednie okolice anatomiczne przyległe do powieki dolnej muszą również zostać zoperowane, czy muszą zosta-, zostać poprawione w czasie jednego zabiegu. Bezpośrednio znajdująca się pod powieką dolną dolina łez nie należy już do powieki, ale przylega do niej i również w czasie tego zabiegu musi zostać skorygowana. W czasie konsultacji przedoperacyjnej, mm, rozmawiając z pacjentami, e, kandydatami do operacji powiek dolnych, mm, podkreślam istotność dwóch e, słów. Pierwsze słowo to jest chłodzenie, które jest niezwykle istotne w procesie rekonwalescencji, gdyż powieki dolne mają szczególnie mm, dużą zdolność do obrzęków, więc chłodzenie jest najlepszą metodą pozbycia się ich albo ograniczenia ich. A druga rzecz, y, którą podkreślam, to proces rekonwalescencji, czyli operacja nie ma natychmiastowego wyniku. Ten wynik pojawia się po dwóch, sześciu miesiącach od operacji. Blizny są praktycznie po tym okresie niewidoczne. Niemniej jednak musi upłynąć ten czas i trzeba dać szansę matce naturze, aby proces naturalny gojenia mógł się dopełnić.
Operacja powiek dolnych rzadko ogranicza się do wycięcia nadmiaru skóry, tak jak to ma z reguły miejsce w przypadku powiek górnych. W przypadku powiek dolnych nawet nadmiar skóry należy ocenić, prosząc pacjenta, aby spojrzał w górę i opuścił żuchwę. W takiej pozycji oceniamy ten nadmiar skóry, który rzadko przekracza pięć milimetrów. W czasie konsultacji przedoperacyjnych z pacjentami do operacji powiek dolnych informuję, iż nie jest możliwe wycięcie pełnego nadmiaru skóry. Co więcej, wycięcie pełnego nadmiaru skóry w przypadku powiek dolnych mogłoby się skończyć powikłaniami w postaci wywinięcia na zewnątrz powieki dolnej. Należy pacjenta poinformować, iż usunięcie siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent nadmiaru skóry jest to maksymalna możliwa ilość, którą można usunąć, tak aby uniknąć tego groźnego powikłania, jakim jest wywinięcie powieki czy jej niedomykalność.